Witamy na kanale Grupy Kapitałowej Immobile w serii o projekcie Immowines. Mam wino w odpowiedniej temperaturze, mam odpowiednie szkło. Czy przyrząd do otwierania powinien być jakiś szczególny?
E, Ja korzystam, może być scyzoryk z podstawówki, o ile ma funkcję e, taką do otwierania wina, ale ja polecam wszystkim takie standardowe trybuszony kelnerskie.
Scyzoryk, scyzoryk z podstawówki będzie dobry?
E, ewentualnie mogę pokazać, jak to wygląda. Oczywiście na pewno spotkaliśmy się z różnego rodzaju innymi wymysłami w stylu dźwigni, e, ale ten chyba sprawdzi się najlepiej. E, dodatkowo ze względu na to, że ma nożyk, który służy do przygotowania e, powierzchni, gdzie będziemy wkręcać e, trybuszon. E, nożyk służy do obcięcia tego laminatu, tej folii, która zabezpiecza korek.
Jeszcze zanim otworzymy wino, mam pytanie o napowietrzanie. Bo jest też tak, że niektóre wina y, będą smakować lepiej, czy też zachowają dłużej swoje walory, jeśli je napowietrzymy. Kiedy to jest potrzebne, kiedy możemy tak naprawdę zaszkodzić?
Każde wino przed podaniem warto zostawić otwarte na około dziesięć do piętnastu minut. Jeśli chodzi o napowietrzanie wina w karafce, to bardziej dotyczy takich bardziej zbudowanych, cięższych, bardziej zbudowanych, cięższych czerwonych win, które już mają troszeczkę dłuższy kontakt, kontakt z beczką, ponieważ ta beczka będzie dominować zdecydowanie po samym otwarciu butelki. Więc takie wina rzeczywiście warto przelewać do karawek.
Czy mogę się jakoś zabezpieczyć przed dramatycznym wypadkiem, jakim jest wpadnięcie kawałka korka do wina?
Przede wszystkim jak już otwieramy wino i wkręcamy trybuszon, to uważamy, żeby nie wkręcić go całego. Zostawiamy sobie jakieś półtora, dwa obroty, ponieważ to ostrze zawsze jest troszeczkę dłuższe niż korek. No i przebijając się przez ten korek, drobinki oczywiście wpadną nam do środka. Ale jeśli już na przykład do takiej sytuacji dojdzie, albo gdyby okazałoby się, że korek był bardzo suchy i w momencie otwierania kruszył się, to są specjalne zestawy do dekantacji. Można takie wino przefiltrować przez specjalne metalowe sita, przelewając je do karafki. Ewentualnie wziąć zwykłą domową gazę, chyba każdy ma, i przelać to wino do jakiegoś naczynia.
Okej. Czuję się,
Taki najprostszy domowy sposób.
czuję się wyposażony w wiedzę. Jestem tutaj gotów do obejrzenia z bliska, jak prawidłowo otworzyć wino, które rekomendujesz, żeby pokazać naszym widzom, jak to prawidłowo zrobić?
Myślę, że Jeśli mówimy o korku, <laughs> to otworzymy sobie merlota.
Tak. Bo pracujemy, proszę Państwa, na tych sześciu dostępnych z serii Immowines. One są do kupienia w restauracjach i hotelach sieci Focus Hotels.
Bierzemy butelkę. W tym standardowym trybuszonie mamy taki specjalny nożyk, którym obcinamy sobie ten laminat znajdujący się u góry i później takim sprawnym ruchem ten nożyk wsuwamy o, w tym miejscu, centralnie w sam środeczek. Naj-, najlepiej sobie tutaj spokojnie przyłożyć palec, żeby ten korkociąg wbił się w odpowiednim miejscu. Wkręcamy wino i tak jak wspominałem, żeby nie przebić się przez korek, żeby ten korek nie znalazł się w butelce, w winie, zostawiamy te półtora obrotu. Na tych standardowych trybuszonach mamy dwa stopnie, które wykorzystujemy do tego, żeby oprzeć ten trybuszon o butelkę i na zasadzie dźwigni ciągniemy korek do góry. Następnie drugi stopień wykorzystujemy również na zasadzie dźwigni. Na chwilę się zatrzymujemy, żeby nie wyciągać całego korka i nie robić zbyt dużego hałasu. Wyciągamy korek, lekko poruszając nim na boki, przechylając go. E, możemy ten korek powąchać, e, z tego względu, iż wino już na samym początku może mieć jakieś wady. Często bywa tak, może nie często, ale zdarza się, że o winie mówimy, że jest korkowe. Ma taki aromat mokrego kartonu. To jest wada korka, która przedostała się do, do wina i to wino po prostu nam się zepsuło.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie w restauracji La Rosa przy Placu Kościeleckich w Bydgoszczy. W kolejnych filmach pokażemy Państwu, jak wyglądają, przede wszystkim smakują wina z serii Immowines. Sześć win, które powstały tutaj dzięki Sebastianowi w ramach współpracy z grupą Focus Hotels.
Dziękuję.